Prezent od Tuska dostałem, proszę Państwa, na Waszych oczach otwieram, no bo chcę być bezpieczny. Proszę. I co tu znajduję w środku? Poradnik, proszę Państwa, bezpieczeństwa. Przeczytaj, przećwicz, zachowaj. Zagrożenia, proszę Państwa. Numery do pogotowia ciepłowniczego. Yy... Rola lewackich organizacji, proszę Państwa. Jak się opiekować psieckiem, wszystko jest. Yy, Jak tutaj, proszę Państwa, wodę z butelek nalewać, wszystko jest. I jeszcze znowuż psiecka, proszę Państwa, psiecka ewakuować zawsze w pierwszej kolejności trzeba. Wszystko jest. Krowy, świnie też trzeba ewakuować, jakby co. Proszę Państwa, i reagować. Zawsze reagować. Nie wiem na co, ale trzeba. Aha, a każdy przy sobie musi nosić taki zestaw, proszę Państwa. Proszę Państwa, robią, nie gadają, przysyłają bzdury za miliony każdemu do skrzynki. Dziękujcie Tuskowi.